Cześć, z tej strony Pan Kierownik razem z Panem Prezesem, z Panem Norbertem
Siema.
Witam bardzo.
i z Panem Adrianem.
Witam.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się orką oraz uprawą po rzepaku. No, ja będę sobie bronował, bo nie mogą wszyscy tego samego robić. Także chłopaki, bierzemy się do pracy, lecimy, jak widzicie nasze maszynki już stoją.
Go, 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 go.
16, Zetor, którym ja pojadę, 6211, Deluxe 1214, no i pan Adrian ma swojego 934.
Deluxe.
Drifter.
Jedziemy.
Drifter. Dobra, ja palę maszynę.
Alfa.
Ja wam zjadę trochę, bo wy musicie tutaj zaczynać. Pojadę z panem prezesem za chwilę.
Dobra, tam jedź, a my to zaoramy już.
No wy tu sobie zaczynajcie. Wow, ale mnie rzuca. Prezes tylko...
Ty, Stasiek, Stasiek, Stasiek. Nie tak.
Co jest? No prezes.
Aha.
Mnie tu coś rzuca, prezesie.
Norbert, cofnij, nie tak skibek. Jedź za mną.
Takie małe lagi, które występują podczas gry, to jest taki chwilowy lag, to jest zapis gry. Także, bo nie możemy stracić tego naszego zapisu.
No, nie, to trzeba od... No jedź, jedź, jedź.
40 godzin gry ponad.
Masku.
Powiem wam tak, co do tej mapy, bo ostatnio ją tak chwaliliśmy bardzo i dalej ją chwalimy. Popatrzcie, jakie tutaj są tereny. Bardzo fajnie się robi, bardzo fajnie się pracuje. Pan prezes bardzo ją zachwala, także może też coś powie na temat.
To oczywiście. Tereny to są świetne, tak dla mnie. Górzysty teren, delikatnie zalesiony.
Dziękuję bardzo za tą orkę, ten traktor idzie lewo. Bokiem orka.
To jest drifter, nie wiesz?
Bokiem orasz?
No.
No.
No to bokiem.
No ja pierdolę, człowiek, którego kopnę w kakę i mu się odwróci.
Nie, wiesz co, musisz ten wziąć. Naprawić ten drążek.
A chuj z drążkiem. A z łopatą to przekopię.
<laughs> Z widłami. Dawaj do tyłu, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, szpachelką, szpachelką.
Jeszcze jak nierówno i
Ej, to weź sobie ten drugi. Jadę zobaczyć, jak wam tam idzie. Praca, moi rodacy.
Orka z pługiem w powietrzu. Bosko.
Ludzie złoci. Co tutaj się dzieje dzisiaj? Pan prezes sobie pracuje. A tutaj taka ładna pogoda, że nawet nie chce się pracować. Ej, to co? Zmienimy się trochę ze składem. Weźmiemy... Weź Norbert mojego Zetora.
Tam idę do ciebie.
A ja wezmę sobie, będę orał. Pobiegam sobie trochę. A jak? Się bawić, to się bawić.
Ruch to zdrowie.
Walić okna wstawić.
Siema, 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 elo.
Jo.
Dobra, dobra. Lecimy. Działamy.
No.
Internet.
Ja to zaraz będę kończył powoli.
No, to będziesz, kurczę, chyba bale zbierał.
No.
Tu jeszcze jedna jest obok mnie, mogę ten skultywować od razu, uprawić.
Adrian, przeorałeś tam gdzieś w połowie już?
Próbuję najpierw opanować tego byka, ale daję radę.
Bo ja tu mam ciężką orkę. Ładny teren, naprawdę ta mapa bardzo mi się podoba. <clears throat> Bardzo.
Ręca.
Play dla Crazy Lafik.
Adrian?
Estela Vida Loca.
Kierownik.
Tak, słucham.
Miota nim jak szatan.
<laughs>
Patrz.
Miota nim jak szatan. Ale idzie, pak idzie. Przeszedł jak burza. Dobra. Co, jedziesz tam, Adik?
Mhm, dawajcie.
No to ja jadę za tobą, tylko rób tam w miarę prosto, bo...
Tylko klocki hamulcowe bardzo słabe.
Klocki hamulcowe w traktorze chyba bębny.
Nie ma klocki.
<laughs> Haha, sportowy traktor. A jak się bawi, to się bawić.
Towi pole.
Wow!
To.
Czekaj, bieg zmienię. Nie zakopię się chyba. O, dobra.
O, nie do wody!
<laughs> Następny traktor z problemami hamulcowymi.
Będzie trzeba im mod wody wbudować.
Ty.
O, to by się przydało.
Ja mam problem.
To jest.
Nie ten bieg.
Nie ten wiek.
A ty gdzie?
Ej, i majster nie mówi, ale mnie pociąg przeciąg.
<laughs> Pociąg go przeciął.
Raczej mnie pierdyknął.
A nic się nie stało, spoko. Andrzeju, wyklepie się.
Się sprayem pomaluję.
Andrzeju? Andrzeju, nie denerwuj się.
Ja teraz taki błotnik.
O, ja zaczynam kolejne pole.
Tu też jest woda, zaraz się do niej... <laughs> Jadę się okąpać. Wow, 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 wow.
Nareszcie.
Ha, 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 ha. Patrz, ten co wymyślił. Od kiedy to w tą stronę? Gdzie ja mam teraz ja? Aha, bo ja tu jadę, dobra, nieważne. Dawaj, dawaj.
Ej, to podczepię tego klasa do ciebie, do zatorka.
No tak, <laughs> powodzenia. No nie wiem, może da radę, no to tylko presa, nie? <laughs> 30 z Sipą sobie poradziła.
No, spokojnie. Tak czasami pod górki miała ciężko.
No, dziwisz się. Jak ja tu moim deluxem mam problem podjechać na czwórce.
A któryś ten ciągnik ma 4x4.
No, ten, 16 od prezesa.
Tak, rzeczywiście ma tutaj. No, teraz oczywiście mam napęd czynny.
Czekaj, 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 czekaj. Włączył sobie cwaniak. I teraz szaleje.
A oczywiście.
Ale ja też mam. Też mam 4x4, nic nowego.
Ja tam.
Ej, prezes.
Tak.
Ja mam problem pod górkę.
Kierownik.
Co jest?
Ej, wiecie jaka by była fajna mapa do tutaj, do właśnie nam się znudzi?
No wątpię, że się ta znudzi, no ale dawaj.
Ta w 11 co mi...
Co, mikromap?
O.
No tak, tylko wiesz. Skąd ja ci teraz mam mikromap wziąć?
Masz ją na kompie?
No do 11? No nie wiem. Uważaj. Powinna być... Czekaj, czekaj, czekaj. Powinna jeszcze gdzieś być. Może jest. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Z mikro SD sobie weź.
Dobra. Jedziemy tu.
Dobra, tu zetnę gdzieś w połowie.
Zetniesz tam w połowie? No to dawaj. Bo ja tu chciałem zrobić... Ale patrz, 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 nie umiem ujechać, ty. 4x4 i kurde problem.
To konia trzeba mieć, żeby ci ciągnął pod górkę.
<laughs> No wiesz, tu jest niby 120, ale już parę umarło. Parę koników już padło.
Becza nigdy nie padnie.
Piękny piękny. Wow, ale mi podskakuje ten.
Kierownik.
Co się stało?
Wiesz o tym, że trzeba jechać po moją nie?
Po co?
Odebrać.
Po co?
Tak.
Nie słyszę, nie wiem, o co ci chodzi. Co ci mam odebrać?
Przez dwóch.
Telefon sobie kupiłem.
Trzeba odebrać. Moją od lakiernika.
Co twoją? Bo nie, i dalej nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem, wiem, że lakiernik coś tam.
<laughs> No ale lakiernik to jeszcze nie wszystko, ale co od lakiernika? Ja nie wiem, co to... Ja nie wiem.
Lakierki na osiemnastkę mu malował.
Słuchaj.
18.
Jechać po mój ciągnik.
Ja który?
50.
60?
No.
A to ja myślałem, że już ją odebraliście. No to jak nie jest odebrana, no to śmiało możesz jechać. Tam kasa jest, wiesz gdzie.
W sejfie.
<laughs> Za stodołą.
<laughs> Pod stogiem siana. Ty, a jak tam krówki? Nie potrzebują tam?
Teraz wyjechałem z farmy.
Mordoklejki.
No to klejki. Prezes!
No, słucham.
Jak tam żyjesz?
O, praca wre, praca zaraz będzie skończona. Dobrze idzie, nie zakopuje się nigdzie.
No to dobrze, bo tam na tym jednym <laughs> polu ostatnio co orałem to... Pamiętasz?
Tak.
<laughs> Fajnie było!
No.
Tej kierownik?
No.
A jak nie widzisz, to ja normalnie jadę bez zacinek?
No lekko.
Kierownik patrz jak zapierdzi.
A ty jak nie widzisz? Halo Houston, mamy problem.
<laughs>
Houston, mamy problem. Kurde, nie do tyłu! Biegi mi wyskakują, co tu się dzieje w ogóle?
Trochę tu smutaśno trochę, trzeba to rozkręcić.
Trzeba rozkręcić imprezę.
Dalej do sklepu.
<laughs> Dawaj do sklepu, no dawaj, tam jest niedaleko. Dawaj na rower i jedziesz. Zakup gry.
Dobra, pole też poproszę.
Ej, co wy się bawicie w księdza Mateusza?
<laughs>
GTA Sandomierz.
Patrz, jedzie Norbert, ale parki dym! Stare zawory to do wymiany już masz. Pa, jak idzie.
A za co trzymają się hydraulicy?
Za rurę.
Za worek.
Ej, kurwa. Masz coś do mnie?
Masz coś do pana hydraulika?
Właśnie.
Ej, ale wiecie, co ma żołnierz w spodniach?
Powstańca.
Wychwalczowy.
Żołnierz ma w spodniach chodzić.
<laughs>
<laughs>
Oj, kierownik, poczekaj, muszę się wylać. Czekaj. O.
Dobra, ej.
Teraz mi dymba staje.
Weź, nie pokazuj mi tu. Bo to nie wypada tak publicznie.
Tyrtum, pyrtum, tyrtum, pyrtum. Dobra.
Ty patrz, mam problem. <laughs> Nie umiem ujechać.
Ty, Kieras, ja mam większy problem.
O, dobra. Jaki? Też nie umiesz ujechać?
Jak się W wciska?
45 na godzinę.
Wow. To jakieś rekordy bijesz.
Bokiem?
Bokiem. Drift Stodoła. Polecam kanał na YouTube. Drift to Stodoła, czy jakoś tak. Dobre to jest. Fajne bety mają.
Nasz kanał oczywiście też polecamy, nie?
No jasne, no. Bekowo, nie? Ej, co mi ten pług tak podskakuje? No nie wierzę w to. Patrz, patrz, patrz.
Bo za dużo słuchał tej to jump.
<laughs>
Pompuje.
I love to jump! Tu, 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 tu.
Kierownik.
Co jest?
<laughs> Jump stoi.
Ta presa, kurde, nie chce mi się
Co ci się presa znowu?
łączyć.
Zadzwoń po prezesa, on ci to zrobi.
Nie jest mu posłuszna.
Poczekaj, tam przyjdę, już idę.
Musisz ją
No weź przyjdź te. Robić tego szajsunga.
sobie wziąć. Musisz ją sobie wziąć, kurwa.
Podregulować.
Chodź tu.
I wychować.
Chodź, patrz.
Patrz.
Dobrze karmić, pieścić, ale i tak nie da.
Pieścić ją. No już tam z pieszczeniem zaraz.
Dobra, teraz skakuj, zobacz.
Jak się bęben popieści, to i dwie tony zmieści.
O, dzięki.
Proszę.
Ta.
I pan prezes musi do wszystkiego być.
No a co? Co już chciałeś mieć wolne, nie?
Ej, tej domowa samowiązanka w pralce sznurki zamontować i chuj. <laughs> Odpływ wody odciąć.
Się bawić to się bawić. Drzwi wyjebać, okna wstawić.
Ja polecam kanał Śmiechawa TV.
O skurwesyn.
O, skurwesyn! Patrz, inne kanały będzie reklamował, ty.
Ej, to jest podstawowy tekst w każdym odcinku. A co ty tu kurwa robisz, szwagier? Zawsze tak jest. Co, wódki nie ma?
Nie.
Wódka jest. Zakąski nie ma? Jest. To co jest? Nie chce się.
Te, weź no tam idź znowu gdzieś przeoraj.
Ej, ale oni naprawdę są szwagrami, wiecie o tym?
Brawo. Oglądałem to z złotą rybką i wszystkie making of.
Tak samo.
No ej.
Najlepsze było tego, jak Antek tego tą robił tą parapetówę, tą nową chatę, nie?
No.
Jak ten zakład o te flaszki, że zgadnie.
Nie, najlepsze było o golfie. <laughs> Panie!
Weź pan odjeść już.
Weź pan odjedź tam z tym szrotem.
<laughs>
<laughs>
Ja niestety tego nie oglądałem.
Najlepsze było, jak mu na tego wolca tego gołąb nasrał. Ja pierdolę. Mógłbym się przesunąć. Nie, nie mógłbym.
Kurde, stój! Boże.
Ta słoma na tym polu wygląda, byśmy gnój rozrzucali.
Gnój?
Fuh.
Czekaj, teraz znowu nie podjadę. Muszę sobie bieg zredukować. O, daję radę.
No, ja już mam koniec. Teraz chyba wezmę się za zbieranie balotów.
Dobra, ty się weź za zbieranie balotów, tylko wiesz, trzeba tam wszystko sobie poustawić. Nie wiem, na Pronara mogłeś dać parę balotów. Albo stóg zrób.
Dobrze.
Ale przyjdzie znowu jakiś pijak nam podpali.
Zrób z tego zjeżdżalnię, dożynki zrobimy.
<laughs> Zjeżdżalnie zrób, dożynki będą.
No ja w niedzielę teraz mam, co chcę.
I zjeżdżacie na stóg ze siana? Ze słomy znaczy. Nie, no to fajnie, fajnie, fajnie. Ogółem pomysł fajny. Adrian, jak ci idzie?
Lajtowo, jak słychać.
Jak po Brygicie.
Jak Manuel po kanapce.
Jedziesz, jadę ręką po mapie.
A drugą fopie.
No i znowu mi tu jakiś zbereźnych. No normalnie, no nie wierzę w to.
Wczoraj jeden kolega nie wiedział.
<laughs> Nawet wiem, który.
<laughs>
Nie, ale prezes wczoraj dał dupy, normalnie, no.
Powiem wam... Drogie dzieci, jakie słyszeliście odgłosy wczoraj jak na gospodarstwie? Mu, be, kwa, kwa, spierdalaj z tego traktora.
<laughs> Co, no to dobre. Takie śmiechowe, nie?
Śmiechaśne.
Oj, ale śmitaśne. O, ludzie złoci.
Aż mi się kolana zaczerwieniły.
Aż mi włosy pod pachami stanęły.
Śmierdzi jak spod pachy węża.
Tak, chyba z dupy.
A może zainwestujemy w jedną lawetę?
Może zainwestujemy w tiktaki? Weź najpierw tiktaki zainwestuj, potem w lawetę. A co, nie stać cię?
Tą niebieską, no nie stać, nie stać.
Nie stać się na lawetę.
Nie, bo mi szef nie płaci.
To razem pod link 4.
<laughs> 4.
<laughs>
Nie, zadzwoń do tego. Czekaj, tego. Kredyty gotówkowe.
Nie, do Alior Banku dałem ci złotą gwarancję, że się nie rozjebie. <laughs>
<laughs> Że ci nie zardzewieje. Jak będzie stała na deszczu. O Boże, lecimy, lecimy.
Nie spać, zwiedzać.
Dzisiaj w klubie będzie bęk, znowu w kiblu będzie jęk.
Co za zbereźne ludzie.
Co, nie można pośpiewać?
Ty, to weź normalnie idź do sejfu. Tam gdzieś klucze leżą, chyba. Idź, moja żona ci da.
Dobrze.
Te klucze mieciu.
Panie, panie, nie obrażaj pan, dobra? <laughs> Świat według kiepskich. To jest to. Patrz, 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 ale pomrugasz mu, ale żeby ci tak odmrugać, to już nie ma komu, nie?
Urząd dla pana wszystko, a pan składa fałszywe zeznania. To nie jest panu wstyd? No jest. No to proszę o podanie podania o wstydzie.
Ale to było dobre wtedy. Proszę o podanie podania.
A ten tusz ma atest unijny? Tak. A ma pieczątkę od kominiarza? Tak. To proszę o podanie życiorysa kominiarza po mongolsku w 8 egzemplarzach.
Ej, zbierzesz, weźmiesz to całe? Złapiesz to?
No to tak, ale z tyłu popraw za mną. Tak, keta jedziesz. Zaraz to z grabkami przyjdę i to poprawię tą haszką.
<laughs>
Chłopaki, chyba Bela się zacięła.
Jak ci się zacięło? Co ci się?
To dzwoń po Asterixa.
<laughs>
Nie chce mi wysłać kurwa Beli.
Zadzwoń pod telefon zaufania, <laughs> może ci pomogą.
Ej, nie wiem, kierownik weź no tu przyjdź. Rozkurwia.
Dobra, już lecę, czekaj, to jest.
A ja jestem koło kukurydzy.
O kukurydzy, gdzie jest kukurydza? Ale przy...
Pole numer...
No ta, bo ja numery pamiętam pola. Żona kupowała, ja nie.
Ej, zadzwonimy do wróżki i zapytamy się, kto jest ojcem Pablito.
Ale gdzie ty jesteś? Koło torów na tym polu? Halo, gdzie ty jesteś?
A ja wiem.
Tam gdzie ja kultywowałem, on tam jest.
Aha, tu, dobra, widzę.
User was moved out of your channel.
Fajnie, fajnie. Wesoło jest, wesoło.
Kierownik zgłoś się.
Halo, halo? Czy mnie słyszysz?
User was moved to your channel.
Głośno i wyraźnie, jak teściową po orgazmie.
No dobrze, w chuj wie.
O, wow, wow. Ale co się tu dzieje?
Uwaga, uwaga. Misiaki przy Starołęce.
Dobra, chłopaki, to wygrajcie. Tutaj sobie ja sobie
A ty co?
padam, na razie.
No.
Na razie.
Na razie.
Bez odbioru.
User disconnected from your channel.
Dobra, moi drodzy. To, co się stało teraz, nie było planowane. I prawdopodobnie osobnik ten zostanie usunięty.
Iż boss mama wkroczy do pokoju.
Tak, bo... No, przepraszamy w każdym razie. Moi drodzy, mamy do was taką prośbę. Rozchodzi się o to, że chcielibyśmy... No może Adrian wam powie dokładnie, albo prezes.
To ja powiem. Chodzi nam o waszą ocenę filmiku i teraz pytanie numer 1. Chyba zapomniałem. <laughs>
Pytanie numer 1. Jak wam się podoba ogólnie? Pytanie numer 2.
Czy mamy dalej w ogóle to kręcić?
Pytanie numer 3.
Co zrobić z tymi osobnikami, co wyszli?
Pytanie numer 4.
Czy moja mama musi wchodzić wtedy, kiedy ja gram?
Pytanie numer 5. Dlaczego im śmierdzą nogi? <laughs>
Pytanie numer 6. Dlaczego wkłada się kostkę Rubika do kibla?
Ja pierdzielę. Nie wiem.
Nie wiem, ale myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek, bo
Pytanie numer 7. Gdzie jest kurwa Zbyszek?
<laughs> nie ma kurwa Zbyszka. Jest z nami.
O Boże.
Nie, ej, nie, to jest tak, jest z nami prezes, jest z nami kierownik. Nie ma z nami Zbyszka.
Nie ma z nami Mateuszka. Gdzie jest?
Nie, gdzie jest kurwa Mateusz?
Mateusz, wajchę przełóż.
A jak? Bawi to się bawi.
Ja wajchy nie przekładam. To zaciągnij ręczny.
Dobra, proszę podjechać wszystkich na pole, które oraliśmy.
Już jadę.
I kończymy odcinek na dzisiaj. I tak wystarczająco dużo emocji mi to wszystko przyniosło. Ach, dobra, dobra, prrr, Baśka.
Ja już tam do was jadę.
No my tu czekamy na ciebie. Pilnie. Pan prezes proszony do działu mięsnego. Pilnie. Ten na traktor wskoczył, no co za człowiek.
Trzeba wyklepać blachy. No wycieram tak nawalił, Jezu. Już.
Schodź z tego. Dobra, stój w miejscu, weź już kurde, zachowaj te owsiki dla siebie.
Hemoroidy.
Zatrzymaj się! No, owsiki masz? No gdzie jesteś, kurwa?
Jadę już.
Ty jedziesz, kurwa, czy idziesz?
Jadę, jadę.
To coś długo jedziesz.
Jestem.
Paliwa nie masz, albo co? Gdzie jesteś, kurwa?
No właśnie.
Pa, pa jak idzie! Jechał. Przyjechał. Podjedź, podjedź, podjedź. A.
Bokiem wiedź, bokiem wiedź.
Dobra, moi drodzy. Dziękujemy za oglądnięcie. Polecamy do subskrypcji.
Lajkujemy.
Lajkujemy, lajkujemy, łapki, no i te pytania podpowiadajcie tam, pokomentujcie nas.
Zadawajcie pytania, my odpowiadamy.
Tak jest, dokładnie. Trzymajcie się ciepło, na razie.
No na razie, cześć.
Na razie.